Nie masz się czego wstydzić. Pokaż.
To on ci siedzi w domu i ćpa, a ty się nie zorientowałeś?
A ty to niby tak od razu wszystko wiedziałaś?
Jedynym wyjściem jest ośrodek.
Niestety tak. Tylko żeby chciał tam pójść.
Spróbuj go namówić. Wszystko jedno jak. To jest jakaś szansa.
Jedyna szansa. Bo inaczej od tej chwili zaczyna się dla was równia pochyła, rozumiesz?
Hello? I would like to talk to my wife, Magda. Yes. Mm-hmm. So, okay, tell her that I try to call later, okay? Thank you very much. Bye bye. Mała, jadłaś coś dzisiaj?
Kolacji nie będzie. Nie chce mi się gotować.
Piłaś?
Ja?
Mhm.
Ja sobie dam radę. No co tak patrzysz na mnie? No? Ja już tak dłużej nie mogę. Wszystko się poplątało. A ten smarkacz to ja bym... Boże, ja bym dla niego wszystko.
O, wrócił.
Słuchaj, zajmij się ciotką, chcę z nim porozmawiać, żeby nam nie przeszkadzała, dobrze?
Dobrze, a co on bierze? Herę czy amfę? Bo ja myślałam...
Prosiłem cię o coś, prawda?
Ale wszystko bym dla niego. Chcesz sałatki?
Cześć, tato. Ja przepraszam, że nie czekałem, ale Agnieszka mnie strasznie wkurzyła. Ona grzebała w moich rzeczach.
Co to jest?
No. Pompka, czyli strzykawka. Zwykła jednorazówka, ty nigdy takiej nie widziałeś? Znaczy, wiesz, teraz tylko taki się używa, no bo <laughs> żółtaczka i...
Gówniarzu! Myślisz, że będę ci dawał pieniądze na to świństwo? Że będziesz się tutaj faszerował i ćpał?
Ojciec, czyś ty zupełnie oszalał, <laughs> nic nie biorę.
A pieniądze ode mnie, od ciotki, od Marcina, na co ci były potrzebne?
Ja miałem długi. Wydałem trochę za dużo. Dziewczyna. Ja chciałem ci o tym powiedzieć, ale no bez sensu pożyczyłem od takich... Widziałeś, co mi zrobili.
A to!
Mamy w szkole przysposobienia obronne. Wiesz, łupki, strzykawki, bandaże. O co ci w ogóle chodzi? Kryminałów się naoglądałeś? Agnieszka ci bzdurna opowiadała, czy co?
Więc nic nie bierzesz? Jesteś czysty?
Oczywiście. Słowo.
Przepraszam. Przepraszam cię. Sorry. Ale mam prośbę. Zrobimy badania.
Jakie badania?
Proszę.
Sikaj.
Gdzie?
Tutaj. Chodź. Tylko nie oszukuj.
Co, już siostra zapomniała, jak to wygląda?
No, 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 nie podskakuj. Jeżeli może pan zapłacić prywatnie, to wynik będzie już za pół godziny.
Płacę.
Możesz się ubrać i wyjdź, proszę. Proszę bardzo.
Zaczekaj na korytarzu.
Opiaty, benzodiazepina, amfetamina.
To znaczy?
To znaczy, że brał w ciągu ostatnich 24 godzin. Taki jest wynik analizy.
Ale co brał? Co to właściwie było?
Mieszanka. Kompot, relanium i amfa, czyli speed.
To jest niemożliwe.
Albo leczenie w ośrodku zamkniętym, albo z tego nie wyjdzie.
Jak to z tego nie wyjdzie?
Proszę pana, chłopak bierze od kilku miesięcy. Pan chce mu pomóc?
To jest mój syn.
Na wyjście z tego mają szansę dwie osoby na 100.
A w tym konkretnym przypadku.
Jeśli da się przekonać.
Ja rozumiem. Jacek? Szczeniak głupi. Przepraszam panią, czy mogę skorzystać z telefonu?
A dokąd chce pan dzwonić?
A jak pani myśli, gdzie się dzwoni? Jak kradną samochód?
Mnie nie stać na samochód, proszę pana. Przynajmniej taki, który warto ukraść. Proszę, niech pan dzwoni.
Nic takiego, wyklepie się. Zgłasza pan to?
Tak.
Tato! Wyciągnij mnie stąd!
Proszę bardzo.
Zarzuty są następujące. Zabór mienia, spowodowanie kolizji drogowej z zagrożeniem życia, próba ucieczki z miejsca wypadku, czynna napaść na policjanta.
Nie, to nieprawda, on kłamie. Ja mu tylko rzuciłem czapkę, kiedy on mi wykręcał ręce.
Aha, istnieje jeszcze podejrzenie, że zatrzymany był pod wpływem środka odurzającego.
Czy to jest okoliczność łagodząca?
W przypadku prowadzenia pojazdów obciążająca.
Rozumiem. Co dalej?
Postępowanie jest takie. Zatrzymanie na 48 godzin, potem odtrucie w zakładzie psychiatrycznym. Dowody są właściwie zabezpieczone, więc wniosek do prokuratora. Sankcja prokuratorska chyba 3 miesiące. Prawdopodobnie Białołęka.
Potem?
Rozprawa i wyrok. Mienie znacznej wartości. Artykuł 203. Kara od roku do 10.
Ojciec, co tu się dzieje?
No ale może pan jeszcze wycofać powiadomienie o przestępstwie i wtedy postępowanie będzie umorzone.
Nie, nie, nie wycofuję.
Ojciec, co ty robisz?
Czy ja jestem jeszcze państwu potrzebny?
Pan to podpisze.
Tato, nie, nie, błagam, nie rób tego!
Gdzie?
Na dole.
Tato, błagam, nie.
Mogę prosić o długopis? Tu na dole, tak?
Nie, nie, ja proszę cię, tak, zgadzam się, na wszystko się zgadzam.
A pójdziesz do ośrodka?
Do jakiego ośrodka? Tak, tak, pójdę, pójdę!
To przeczytaj to.